Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o naszych nowych skrzynkach MetaBOX. Zapraszam! Postanowiliśmy zmodyfikować nasz dotychczasowy system Metaboxów i dostosowaliśmy je do większości naszych maszyn. Nowe Metaboxy są teraz wykonane w czterech rozmiarach, jeżeli chodzi o wysokość, w dwóch rozmiarach, jeżeli chodzi o szerokość. Szczegółowe informacje na temat wszystkich wymiarów znajdziecie w opisie naszego filmu. Nowe Metaboxy od Metabo są jednocześnie najmocniejszymi obecnie skrzynkami na rynku. Wytrzymują nacisk na górne wieko skrzynki do 125 kg. Nowe Metaboxy wyposażone są w bardzo solidne klipsy, które umożliwiają otwarcie i zamknięcie danej skrzynki oraz przełącznik centralny, który umożliwia łączenie nam skrzynek, piętrowanie tych skrzynek, co w konsekwencji umożliwia bardzo łatwe transportowanie je na miejsce docelowe. Dodatkowo każda skrzynka wyposażona jest w rękojeść centralną oraz rękojeść boczną, co też znacznie ułatwia przenoszenie tych skrzynek.